Dobra, mamy progres. Dwudziestkami sobie zaczniemy. Szybka rozgrzewka. Że po wczorajszej klacie za dużo ludzi było, dzisiaj jest trochę luźniej, także lecimy. Godzina 20. Po pracy. Ciekawe, czy baterii starczy na cały ten. 30. Trzy dyszki. Trzeba się poprawić. 30 poszły, 37,5. A może dzisiaj 40 się zajebiem. Zobaczymy, czy już wchodzimy na ten etap. Wziął 40. <laughs> Trzeba się dzielić, no. Dobra, lecimy. 37,5. Klamoty, kurwa. Jeszcze nie. Tydzień wolnego bym musiał zrobić, a nie trening po treningu. Z jeden dzień odpoczynku, bo lecę bez przerwy. Po wczorajszej klacie mogę dzisiaj plecy robić. Trochę ten triceps by odpoczął. Chociaż zarzuciłbym sobie, zarzucił te 40. Zobaczył, jak to pójdzie. Dobra, nie ma co kurwa ziewać.
A chuj, zobacz. Dla niedowierzających. Dobrze, zaczynamy jazdę. Jebniętego 40-latka. Dobra, chwila oddechu. Czasem widzę spojrzenia tej młodzieży. Ja też tak kiedyś patrzyłem. <laughs> Dobra, lecimy. Chuj, 4. Jeszcze raz o 4. Jebniem. Trzeba barki przyzwyczaić. Kurwa, gdzie ten ręcznik? Także jeszcze 4 tą 40. Co przejdziemy na 30 dobić. I przejdziemy sobie na maszynę. Tam na barki. Dzisiaj tu ciężar wolny. I sobie dopierdzielim na maszynie dobrze dzisiaj bary. Samo narzucanie jest męczące. Tutaj mam ławeczki całkiem w pionie, tylko troszkę położoną, żeby bardziej angażować przód barków. Sztangą nie robię za głowę, bo jest kontuzjogenne. Już kiedyś robiłem i sztanga uciekła i później w pół roku miałem barek wywalony. Przy klacie robiłem tak. <laughs> Bo panowie za mną mnie zaasekurowali, bo się rozgadali. Tak to bywa. Dobra, lecimy.
Wolniutko, wolniutko. Dobra, 30 dobijemy. Trzeba sztucznie się pompować. Nie ziebać. Ktoś tam się w komentarzu pytał, czy można nagrywać. To jest miejsce publiczne. Także chyba można. Zresztą ja nagrywam siebie, a wszystko, co się za mną dzieje, to jest tło. To jak na ulicy. Dobra, nie musimy przy 30 tak długiej przerwy robić, jak przy 40. 10 kilo mniej, nie? Na stronę. 42,5, zobaczymy na tej maszynie. Lecimy. Kurwa, ciężko być youtuberem na takiej gęstej siłowni, kurwa. Ale powiem wam, zmniejszymy sobie. Bo chciałbym tu zrobić pompeczkę. Trochę siłowo przed chwilą jechałem. Ciężary to na wolnych, nie? Na wolnych ciężarach. Na maszynach pompa. Za 29. A my lecimy. Kurwa, przed chwilą wrzuciłem film. I dopiero po chwili, kurwa, się jebłem, że nie przeszedł weryfikacji. Prawa autorskie. Dlatego Timelapsik jest bez dźwięku. Kurwa. Nie tą piosenkę wjebałem, co trzeba. Tak to leciało. Widzę, że bateria zaraz klęknie. Jak widzicie, progres dalej. Za 29. Po pracy wrzucić wam film. I jeszcze udać się na siłownię, czyli w pełni zadowolony jestem dzisiaj. Grafik wypełniony po full. To, co sobie dzisiaj założyłem, to jest. I lecimy dalej z tym tematem. Jutro silikony. Długi dokończy u góry panele. Na 11 mają przyjechać panowie od ościeżnic. I tak to będzie wyglądać. Tu zaraz pójdziemy na bramę. Boki. Boki, tyły i spierdalamy. I witamy ponownie, także po siłowni wczorajszych wieczornych bareczkach. Znowu praca, także jesteśmy. Poczekajcie, bo wam przetrę. Także znowu jesteśmy. Wczoraj fuglowaliśmy, jak widzieliście. Dzisiaj zaczynamy narożniczki, także polecimy sobie narożniczki ościeże, tutaj narożniczek. No i ościeże, nie? Narożnik. To na razie to tak zostawiamy, ponieważ jeszcze będziemy robili silikony naokoło. Wszędzie naokoło będą. Dobra, w dzisiejszym repertuarze, kurwa, plecy. Ostatnio były barki. I lecimy z tematami. Dobra, tak co zrobimy. Później sobie, kurwa, przybliżymy. Także 4 seryjki już poleciały na plecy. Lecimy teraz przody, tyły zrobione. Ostatnio tak barków nie nagrywałem, dużo ludzi było. Tam sobie zaczynałem 40-kami. Tu zaczynałem, kończyłem 40-kami. Przebitkę z roboty wam zrobiłem, oczywiście kamerka się wyłączyła, nie wiem, co się ostatnio z nią dzieje. A jakoś dziwnie na siłowni się nie wyłącza. Może przez ten mróz, przez turbulencję, kurwa, jedziemy z chłopakami. ITP, ITD. Dobra, ciężaru nie zmieniam, walę sobie 80. Dzisiaj plecy na pompeczkę. Później sobie pójdziemy tam na sztangę, jak nam się uda. Trochę powiosłować od dołu. I tak to będzie dzisiaj trening.
Progres. Także mówię tak, dzisiaj na maszynie trochę lżej. Na tyły sobie doszedłem do 105. Teraz sobie przody walę na 80. Delikutaśnie weźmiemy sobie wąskie zawiesie. Jedno, drugie. No i co? I pójdziemy sobie powiosłować trochę sztangą. Zobaczymy, jak się będziemy czuć. Moc atrakcji. Lecimy następną. Łyk boskiej wody. Z fordolskich wodociągów, z kranu. No co, zmiana zawiesi. Ciężar zmniejszony. Także z szerokiego przechodzimy na węższe. Za chwilę na najwęższe. I tak sobie lecimy. Także młodzieży zgromadzone. <laughs> Na koniec tygodnia pewne kurwa fakty wyjdą na jaw. <laughs> Gdzie, co, kiedy, którędy. Ale to jeszcze trochę musicie się uzbroić w cierpliwość. Coś już tam na sociale wrzucałem na Facebooka. Także będziecie mieli tutaj w opisie moje sociale, mój Facebook, TikTok, Instagram. Także zachęcam, jeśli ktoś by chciał sobie wejść i tam kliknąć łapeczkę, będę wdzięczny. Albo łapeczkę w dół i komentarz. Dobra, na tej zawiesi robimy sobie 7 dyszek. Pamiętajcie, że szerokość pleców robimy na szerokich zawiesiach, a jeśli chcemy zrobić grubość pleców, wiecie, żeby to z tyłu masywnie wyglądało, czyli wąskie przyciągania do siebie, ale na wąsko, nie? Jakby ktoś się pytał. Pozdrawiam Bartka, mojego widza. Nie skleiłem tego komentarza, jakby co, odpisałem ci. Nie zdenerwowałem się, tylko po prostu odpisałem. I tyle, nic tam agresywnie ani nic, wiesz o co chodzi. Także pozdrawiam serdecznie. Także do Sopotu sobie jeździłem w wiadomych celach odpoczynkowych.
Zmiana zawiesi na wąskie. Od 45 kg sobie zaczniemy. Tak to będzie wyglądać. Także mamy 5 seryjek, 4 macie 9. Przody, tył to masz 9. Teraz czwóreczkę sobie zrobiliśmy na węższy. Teraz kolejne 4. I jak tam się luźniej zrobi, to sobie tam pójdziemy na sztangę. Chyba że jeszcze tutaj sobie zrobimy na wąsko przyciąganie do siebie. Ewentualnie tam na maszynie, bo widzę, że tutaj jest luźniej. No co, dzisiaj plecy. Jutro łapę zajebiemy całą. Ćwiczenia łączone. Widzę, że tam dość tłoczno, także jednak przejdę sobie tutaj na wąskie przyciąganie. I tak to będzie wyglądać na dzisiejszy dzień. Także mówię, michy nie trzymam, nic nie trzymam, lecę sobie po swojemu, nie trzymam się żadnego harmonogramu do ćwiczeń. Tak jak sobie to czuję, tak sobie robię. I tyle w temacie, nie? Jakby to powiedzieć, pamięć mięśniowa jest, także wystarczy, żebym pobudził to, co jest i krew napłynie, będzie dobrze. Ławkę sobie położy się na parę seryjek. Zmieniamy stanowisko.